Pokażę jeszcze Państwu taką ważną rzecz. Mamy zapisane nasze, nasze zmiany kolorów tutaj w opcji, czyli po kolei, które, która warstwa, który, który element będzie jakim kolorem robiony. I żeby maszyna nam z tego wybierała, co wybraliśmy, tu musimy mieć wybrane taką opcję, literkę A. Jak ma od razu pracować, to tą strzałeczkę góra-dół. Można wybrać samo A. Wtedy co zmianę kolorów musimy nadusić start. Ona się zmieni kolor i zatrzyma. I jeszcze jest taka opcja jak M, czyli manualnie. Wtedy ona działa w ten sposób, że nie czyta nam tego, co żeśmy wybrali, tylko wybieramy manualnie. Pierwsza igła, pierwszy element, zatrzymuje nam się. Jak się nam zatrzyma, wtedy sobie wybieramy na przykład yy, znowuż drugą igłę. I tak możemy sobie wszystkie elementy po kolei jak gdyby ręcz, ręcznie wybierać. Albo zrobić wszystko, na przykład cały haft jednym kolorem. Wtedy wystarczy tylko potwierdzać i maszyna da, robi nam e, całość jednym kolorem. Najczęściej używamy tę opcję literkę automat i strzałeczka góra-dół.